Kiedy mama karmi dziecko swoją piersią i zauważa, że maluch już nie ssie tak intensywnie, czyli nie słychać na przykład takiego głośnego przełykania pokarmu, tylko oczka mu się zasypiają, zaczyna już delikatniej tą pierś trzymać w ustach, to jest to sygnał, że należy coś zrobić. Najlepszą metodą na początek jest po prostu podotykanie dziecka i mówienie do niego, czyli jakby wybudzenie go z tego zasypiania, nie wyjmując mu jeszcze piersi z ust. Bardzo dobrze sprawdza się takie delikatne wędrowanie dłonią po kręgosłupie malucha albo po szyi, czy też po buzi. Jeśli to nie przyniesie żadnego efektu, wyjmujemy pierś bardzo delikatnie maluchowi z ust. To zazwyczaj powoduje, że maluch otwiera szeroko oczy i patrzy na mamę. Wtedy warto do niego coś tam powiedzieć w czuły sposób. I jeśli mama ma takie wrażenie, że maluch jeszcze nie zjadł do końca, to po takim delikatnym wybudzeniu znowu podajemy pierś i powtarzamy ten rytuał tyle razy, ile to jest potrzebne. Natomiast jeżeli mama wie i ma takie poczucie, że dziecko jest już najedzone, to wtedy, kiedy maluch zaczyna zapadać w sen, najlepiej w takim delikatnym półśnie, należy wyjąć pierś z ust maluszka i odłożyć go do łóżeczka. Czemu to jest tak ważne, żeby to zrobić w półśnie, a nie wtedy, kiedy maluch zaśnie na dobre? Bo maluszek rejestruje, że w jakim miejscu zasypia. I wtedy przy wybudzeniu nocnym, które się zdarza dosyć często, ono nie jest przestraszone, że nagle znalazło się w innym miejscu, tylko to otoczenie jest mu dobrze znane, czyli znajduje się ciągle w tym samym miejscu, w którym było, kiedy zasypiało. Stąd też odkładanie malucha jeszcze zanim na dobre zaśnie. Co jeszcze można zrobić, jeżeli maluch jest już przyzwyczajony do zasypiania przy piersi, to warto skracać, szczególnie jeśli mówimy o nocnych karmieniach, tak? Czyli maluch się w nocy budzi i domaga się piersi. Po pierwsze, to, że maluch się budzi w nocy, nie oznacza, że jest głodny i prosi o pierś, bo musi się najeść, tylko może prosić o pierś, bo to go uspokaja i wycisza. Jeżeli jest tak, to sugeruję, żeby na początku poczekać chwilę, nie od razu tę pierś podawać. Odczekajmy 2-3 minuty do 5, stopniowo ten czas do tych 5 minut wydłużając. I oczywiście w tym czasie możemy robić wszystko inne, co pozwoli to dziecko uciszyć, czyli mówimy ściszonym głosem, stajemy obok, głaszczemy, tulimy, byleby mu jakoś pomóc. Potem podajemy pierś, jeżeli jest do tego przyzwyczajony. Natomiast w trakcie tych nocnych wybudzeń staramy się skracać czas tych posiłków.